Kawa należy do jednych z najlepszych surowców w tym roku, choć biorąc pod uwagę cały rok, jedynie tak naprawdę dwa ostatnie miesiące doprowadziły do bardzo silnych wzrostów. Biorąc pod uwagę najniższy poziom z początku października, cena kawy odbiła aż o 40%, natomiast w całym bieżącym roku wzrost cen wynosi 27%. Wzrost cen kawy bierze się przede wszystkim ze zmiany sytuacji fundamentalnej. W sezonie 2019 oraz 2020 Międzynarodowa Organizacja Kawy wskazuje na dosyć spory deficyt na rynku na poziomie 500 tysięcy worków. Co więcej, ta sama organizacja zmieniła również swoje estymacje dotyczące sezonu 2018-2019, wskazując na niewielki deficyt, mimo że w poprzednich miesiącach cały czas prognozy wskazywały na to, że jednak w tym sezonie, w mijającym sezonie mieliśmy do czynienia z dosyć sporą nadpodażą. Również dane dotyczące handlu za październik pokazały ogromny spadek, kilkunastoprocentowy spadek eksportu, przede wszystkim z Brazylii, co pokazuje, że mamy sytuację, w której może zaczynać brakować kawy przy dosyć stałym wzroście popytu. Ta cała sytuacja prowadzi do dosyć wyraźnego spadku zapasów na giełdach. W tym momencie zapasy na giełdach są najniższe od 3 lat, co przypomina sytuację z 2016 roku, kiedy to ceny kawy wzrosły bardzo wyraźnie o kilkadziesiąt procent. Biorąc pod uwagę tą sytuację z 2016 roku, można liczyć jeszcze na około 20% wzrostu cen. Obecnie cena kawy znajduje się w okolicach 128 centów za jednego funta i wzrost cen o 20% wskazywałby na okolice 155 centów za jednego funta.